Cześć, tu Wojtek Gola. Pewnie kojarzysz mnie ze świata show biznesu, ale dzisiaj chcę opowiedzieć o mojej nowej firmie Invelo Energy. Spółka jest dopełnieniem mojej działalności w branży OZE. W Invelo jesteśmy w stanie obsłużyć każdego klienta, od dzierżawy działki pod farmę fotowoltaiczną, po sprzedaż i montaż nowoczesnych rozwiązań z zakresu energii niezależnej. Pomagamy również obniżyć stawki zakupu energii. Jesteś osobą ambitną, nastawioną na rozwój i atrakcyjne zarobki? W Invelo szukamy właśnie takich ludzi. Nie wymagamy doświadczenia w branży OZE. Posiadamy rozbudowany cykl szkoleniowy Invelo Sales Academy. Dzięki nam poznasz wszystkie techniki handlowe potrzebne do skutecznej sprzedaży. Jedyne, czego od Ciebie wymagamy, to chęć nauki, pasji i determinacji w osiąganiu założonych celów. Gwarantujemy atrakcyjne wynagrodzenie oraz motywacyjny system premiowy. Dopłatę do auta, klub milionera, wakacje nawet 2 razy do roku na koszt firmy. Z nami możesz mieć to wszystko i wiele więcej. Jeśli chcesz być częścią projektu, który zrewolucjonizuje branżę OZE i zagwarantuje Ci zarobki, o których większość może tylko pomarzyć, prześlij swoje CV już dziś. Jeśli chcesz pracować z najlepszymi ludźmi, którzy zmieniają oblicze rynku energetycznego, to Invelo Energy jest właśnie dla Ciebie. Powiększamy zespół o nowych przedstawicieli handlowych, menedżerów i dyrektorów regionalnych. Kliknij link w opisie i dołącz do nas. Jeśli szukasz nowych wyzwań zawodowych i rozważasz pracę w branży OZE, to mam dla Ciebie ważną wiadomość. Wypełnij formularz rekrutacyjny już dziś. Nie wymagamy doświadczenia, zapewnimy Ci pełne wsparcie merytoryczne oraz szkolenia. Z nami osiągniesz sukces. Jeżeli jesteś doświadczonym menedżerem, który chce zarządzać zespołem w branży OZE, to Twoje miejsce jest w Invelo Energy. Wypełnij formularz rekrutacyjny i dołącz do naszego zespołu. Zapewniamy pełną niezależność działań. Jeśli jesteś doświadczonym dyrektorem regionalnym i chcesz dołączyć do innowacyjnego projektu w branży OZE, to Invelo Energy jest właśnie dla Ciebie. Wypełnij formularz rekrutacyjny i dołącz do naszego zespołu, gdzie będziesz rozwijać swoją strukturę handlową. Dołącz już dziś i zacznij wdrażać swoje pomysły z Invelo Energy. Chcesz pracować z pasją i zmieniać świat na lepsze? Dołącz do Invelo Energy i zostań przedstawicielem handlowym w branży OZE. Oferujemy wysokie prowizje, przejrzysty system premiowy, szybką ścieżkę awansu oraz autorskie szkolenia. Wypełnij formularz rekrutacyjny już dziś i zacznij zarabiać razem z nami. Szukasz pracy, która będzie dawać Ci satysfakcję i zapewni rozwój kariery?
Dołącz do Invelo Energy i zostań menedżerem w branży OZE. Oferujemy wysokie wynagrodzenie, przejrzysty system premiowy, jasną ścieżkę kariery, a także klub milionera dla najlepszych. Wypełnij formularz rekrutacyjny i zacznij realizować swoje marzenia już dziś. Invelo Energy to firma, która dba o rozwój swoich pracowników. Oferujemy autorski cykl szkoleń Invelo Sales Academy, dzięki któremu zdobędziesz nowe umiejętności i wiedzę potrzebną do pracy w branży OZE. Dołącz do nas i skorzystaj z wysokich prowizji, przejrzystego systemu premiowego i wielu innych korzyści. Wypełnij formularz rekrutacyjny i rozpocznij swoją przygodę z Invelo już dziś. Czy chcesz pracować w dynamicznej branży OZE i zdobyć nowe umiejętności oraz wiedzę? Dołącz do Invelo Energy i skorzystaj z autorskiego cyklu szkoleń Invelo Sales Academy. Oferujemy wysokie wynagrodzenie, przejrzysty system premiowy, klub milionera, możliwość dofinansowania auta i wiele innych korzyści. Wypełnij formularz rekrutacyjny i dołącz do nas już dziś. Czy czujesz, że Twoja obecna praca nie daje Ci tego, czego byś oczekiwał? Dołącz do Invelo Energy i zacznij pracować w branży OZE. Oferujemy wysokie wynagrodzenie, przejrzysty system premiowy, jasną ścieżkę kariery, klub milionera, możliwość dofinansowania auta oraz autorski cykl szkoleń Invelo Sales Academy. Wypełnij formularz rekrutacyjny i zacznij nowy rozdział w swojej karierze już dziś.